Miało być tak pięknie, a wyszło jak zawsze. Tak w skrócie można określić to, co dzieje się z przygotowaniami do Euro 2012. Budowa autostrady A2 stoi pod znakiem zapytania. Nie lepiej wygląda inwestycja pod nazwą Stadion Narodowy, choć oba te przedsięwzięcia mają wspólny mianownik – nierzetelny inwestor. I o ile w przypadku dróg panuje zastój, o tyle na stadionie się buduje, ale źle. Przeciekający dach nad lożami, błąd przy konstrukcji schodów i tak dalej, i tak dalej.
Nikt nie ma odwagi powiedzieć jasno, że tanio nie oznacza dobrze i że tanie państwo wcale nie oznacza państwo sprawne i najlepsze. I populistycznymi hasłami zmusiliśmy siebie dzisiaj do tego, żeby czasami korzystać z gorszych produktów, gorszych usług, gorszego wykonania, a czasami nawet w gorszym otoczeniu żyjemy, bo przyjmujemy jako rozwiązania najtańsze, a nie te, które wyglądają w sposób interesujący.
Czy naprawdę musi być tak, że w Polsce każda nowa inwestycja to porażka? Dlaczego nikt nie pilnuje, jak są wydawane publiczne pieniądze? Po co utrzymujemy armię urzędników z CBA, ABW, prokuratury, urzędów nadzoru, skoro i tak nikt nie patrzy na ręce ludzi, którzy dysponują publicznymi pieniędzmi?
Wielokrotnie, będąc jeszcze szefem Komisji Gospodarki, zwracałem uwagę ministrom na absurdalność tych rozwiązań. Uważam, że brak zmian w zakresie zamówień publicznych może spowodować niejednokrotnie wielkie zamieszanie w życiu publicznym. Wielkie, tak jak dzisiaj przy okazji Euro 2012, obserwujemy na co dzień. Ale proszę pamiętać, że mieszkańcy małych gmin, małych miast, ale i tych większych, codziennie borykają się z niewykończoną drogą, bo któryś z wykonawców nie był w stanie spełnić zamówień. Codziennie borykają się z tym, że jakiś projekt inwestycyjny nie zaczął zakończony, albo bardzo dużo polskich firm bankrutuje tylko dlatego, że z punktu widzenia zamówień publicznych raz podpisany kontrakt, nawet jeżeli jest on wieloletni, nie może być zmieniony.
Optymiści mówią tak: euro w Polsce będzie, ale się ośmieszymy. Pesymiści z kolei twierdzą, że zabiorą nam mistrzostwa. A można było pomyśleć i zrobić tak.
Wystarczyłoby naprawdę słuchać częściej głosu samorządowców, którzy o tym mówili, i wystarczyłoby, żeby ktoś przyjął na siebie ten wyzwanie męża stanu, bo mąż stanu to jest ktoś taki, kto wbrew populistycznym głosom potrafi powiedzieć, musimy zmienić dane prawo, ponieważ to prawo jest głupie.